Witam w kolejnym odcinku Powerful Ten. Rozpoczynamy dziewiąty sezon ulubionego ranking show widzów kanału Super Game Show Majster. I ten sezon będzie z wami, z nami przez całe lato. Będzie się składał z czternastu odcinków i na początek najstarsze adaptacje teleturnieju Najsłabsze Ogniwo. Jak doskonale wiemy, teleturniej The Weakest Link powstał dwadzieścia pięć lat temu. No w sierpniu będzie dwadzieścia pięć lat, tak żeby utrzymać jasność. W Wielkiej Brytanii. No i od tej pory rozszedł się do, no około pięćdziesięciu krajów świata. No może przesadziłem, ale no dużo, dużo <laughs> yy, krajów zaadaptowało ten teleturniej. No a dzisiaj lista dziesięciu najstarszych adaptacji tego teleturnieju na świecie. No i y, też ta lista ma w tle właśnie ten jubileusz dwudziestopięciolecia tego formatu. Kryterium jest jedno. Data premiery. Dzień, miesiąc, rok. Im dana wersja zadebiutowała wcześniej, tym jest wyżej na liście. No i jeszcze zanim przejdziemy do samej listy, jedna rzecz, mianowicie taka, że, yy, że wszystkie wersje, które zostały ujęte na, na tej liście, miały swoją premierę w roku dwa tysiące pierwszym. Tak jest, tylko i wyłącznie w roku dwa tysiące pierwszym. No i jeszcze taka rzecz, że nie ma miejsc ex aequo. Na szczęście nie ma takich przypadków, że dwie wersje zadebiutowały tego samego dnia. No, dzieli je kilka dni różnicy. Jak dużo? O tym przekonacie się obserwując samą listę. Tak więc myślę, że bez zbędnego przedłużania przechodzimy do samej listy. dziesięć najstarszych adaptacji teleturnieju The Weakest Link. Jedziemy z tym węglem. Miejsce dziesiąte. Turcja. Turecka wersja teleturnieju Najsłabsze Ogniwo zadebiutowała dziewiątego września dwa tysiące pierwszego roku. Miejsce dziewiąte. Belgia. Tutaj mamy debiut dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące pierwszego roku, czyli jakieś dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście dni wcześniej. Miejsce ósme. Hongkong. osiem dni wcześniej niż Belgia, czyli dwudziestego sierpnia dwa tysiące pierwszego roku. Miejsce siódme. Węgry. osiem dni wcześniej od Hongkongu, dwunastego sierpnia dwa tysiące pierwszego roku. Miejsce szóste. Nowa Zelandia. Tutaj mamy debiut siedemnastego lipca dwa tysiące pierwszego roku, czyli niecały miesiąc wcześniej niż Węgry. Miejsce piąte. Francja. Tutaj mamy debiut dziewiątego lipca dwa tysiące pierwszego roku. Jeden tydzień, jeden dzień wcześniej niż wersja nowozelandzka. Miejsce czwarte.
Holandia. Tutaj mamy datę premiery szóstego maja dwa tysiące pierwszego roku, czyli jakieś dwa miesiące przed Francją. I wchodzimy na podium. Miejsce trzecie, brązowy medal. Stany Zjednoczone, szesnastego kwietnia dwa tysiące pierwszego roku, czyli y, jakieś niecałe trzy tygodnie przed Holandią. Miejsce drugie, srebrny medal. Niemcy, dziewiętnastego marca dwa tysiące pierwszego roku, niecały miesiąc wcześniej niż Stany Zjednoczone. I miejsce pierwsze, złoty medal, najstarsza adaptacja teleturnieju Najsłabsze Ogniwo i zarazem pierwszy kraj, który kupił licencję od B B C, to Australia, piątego luty dwa tysiące pierwszego roku. To data premiery australijskiej wersji The Weakest Link, pierwszej poza Wielką Brytanią. No i jakieś półtora miesiąca wcześniej niż Niemcy zaczęli Australijczycy. No to tak odnośnie tych różnic. No nic, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ta lista Wam się podobała. Tak wygląda dziesięć najstarszych adaptacji teleturnieju Najsłabsze Ogniwo z datami premiery. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Powerful ten.